Szanowni Państwo, moi drodzy, Święta Wielkiej Nocy to czas nadziei i wiary. Nadziei na lepsze jutro, na lepszą przyszłość i wiary w siebie, a przede wszystkim wiary w drugiego człowieka. Korzystając z okazji, chciałbym Wam serdecznie podziękować w imieniu akcjonariuszy, trenerów, zawodników, wszystkich współpracowników klubu za okazane wsparcie i zrozumienie w tych trudnych dla nas wszystkich covidowych czasach. Przyjmijcie najserdeczniejsze życzenia świąteczne, zdrowia, radości i uśmiechu. Mając nadzieję, że w Wielką Sobotę drużyna sprawi nam ładny, miły prezent na przysłowiowego zająca, choć mam w pamięci, że ten okres świąt Wielkiej Nocy, jeśli chodzi o mecze, nie był dla nas zbyt łaskawy. Jeszcze raz przyjmijcie najserdeczniejsze życzenia świąteczne i mam nadzieję, że te następne za rok złożę Wam już osobiście.